No witam, witam was bardzo serdecznie z tej strony WujekMelek, a to jest kolejny odcinek z Red Dead Redemption dwa, widzowie. I udaje się aktualnie do Johna.
Arthur!
No witam pana, chyba do pana chyba idziemy. Pan John? Ty jesteś John? Pogadamy? Przywitaj się.
Uncle told me something about a train.
<sighs> What did he say?
Mary Beth overheard something about a train full of wealthy folk rolling down through Scarlett Meadows just south of the state border.
Yes.
You need help with it?
I ain't even sure about doing it.
Come on. At night, not too guarded, it's perfect.
Nah, I ain't thought it through. You know, stopping a train, pain in the ass.
Sure, but what if we could force a train to stop?
<laughs> Well, of course.
We get a wagon full of something flammable, oil. Put it on the tracks. They see it. They know they either have to stop or die. Ain't no train driver wants to be cooked alive.
That is kind of brilliant. Uh, for you. <laughs> That is a real idea. I think that's the first time you ever had one of them.
Shut up.
You might be the first bastard to ever have half his brains eaten by a wolf and end up more intelligent.
So we're doing it?
Yeah, we're gonna need ammunition, guns, look real frightening, and some dynamite to open up the train.
I'll get the supplies. Gotta head into town for Abigail anyway. Don't even ask. You go find us an oil wagon.
Yeah, I know just the place. They're always heading into that refinery.
There's an old rundown shack just over the border, north of a place called Dewberry Creek. Leave it hidden somewhere near there.
Dobra. Wszystko wiemy. Widzowie. Zobaczmy, tutaj się pojawiło gdzieś. Yy, już szukam. Wóz z ropą. Tak daleko muszę jechać? A to jest do miasta, to niedaleko, widzowie. To bierzemy swoją płotkę, swojego super konika. Oczywiście, widzowie, korzystając z okazji, zapraszam was na mojego Discorda, linka macie w opisie tego filmu. I jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, zachęcam bardzo, będzie mi bardzo miło. Polecam, polecam się. Zostawcie też oczywiście łapeczkę w górę, obowiązkowo komentarz również. I lecimy do miasta Arturem. Kurde, mnie atakują widzowie. Uspokójcie się, panowie. Wyciągaj broń. Nie tą. O, tam. Tak się bawicie? Headshot. Nie dostał. Ała, umieram. Nie strzelaj do mnie, byczku. Poczekaj, przyceluję w ciebie. Kapelusz ci zdjąłem. Headshot.
Down you get!
Jakieś lekarstwo, Arturze? Nie mam nic.
Pij lekarstwo. Dobra, wypiłem potkę. Dobra, są dead. Jeszcze jeden? No i dziękuję bardzo i do, do widzenia. Nie wiem, co wy tutaj próbujecie. Ukrywaj ciała lub pozbywaj się ich, aby nie będę jakichś kłopotów.
Try harder than that.
Jakie kłopoty? Ja nic nie zrobiłem, to oni mnie zaatakowali. Jap. Jedziemy po e, wóz z ropą. Gdzie jest ten wóz, proszę mi powiedzieć? Jaka grzywna? Za co grzywna? Przecież ja nic nie zrobiłem. Tu jest. Ale halo? Arturze, jak ty to jedziesz?
Hey, what the hell? Who are you?
Ja tylko sobie jadę. Ej, nie strzelaj do mnie! Poganiaj te konie! Chilluj pan! Dobra, zobaczę na mapę. Czy ja się tylko pożyczyłem wozu? Gdzie to jest? O kurde, tak daleko? O kurde, widzowie. Nie gadajcie, że będą mnie ścigać. Nie będzie mnie ścigał. Chłop jest bez koni, bez konia, no to. <laughs> Ale mam beczkę. Ale patrzcie się, jakie widzowie koniki, jak to za... Jak tym wozem można popylać? Ile to ma koni? Słyszałem, że koń taki jeden może mieć ponad dwadzieścia koni taki mechaniczny, jak to tam ktoś kiedyś napisał. Kiedyś o tym czytałem, więc mamy tu czterdzieści ponad koni. Maluchu tyle nie było. Dobra widzowie, jedziemy, widzimy się na miejscu. To chwilę potrwa. Ja tutaj będę podziwiał sobie krajobraz taki piękny. O, w ogóle jaka otwarta przestrzeń. W ogóle widzowie, teraz zauważyłem, że mi cieknie z beki. Ale mam nadzieję, że dojedzie cokolwiek z tej... Chyba to tak nie powinno wyglądać. Da się jakoś zalatać tą dziurę? <laughs> Patrzcie się widzowie, chłop mi, chłop tam z drugiej strony już podpalił, to już tutaj płomień za mną, za mną leci. Widzowie, to było kiedyś życie. Jechałeś sobie takim wozem przez miasto, wieś. Nie było telefonów, nie było TikToków, Facebooków i tak dalej. I sobie chodziłeś do pracy, oszczędzałeś, zbierałeś przez całe życie, a potem cię zastrzelili i tyle było z tego wszystkiego.
Ładnie zaparkujemy. No dobra, o kurde, zahaczyłem wozem. Ale panie, mam, mamy problem mały. Bo przecieka, e, no, po kamieniu. Czy ten... E, <laughs> czekajcie widzowie. <laughs> Wsteczny jest? <laughs> Patrzcie się, jest. Jaka super. No i pięknie. Tylko coś tam dalej cieknie.
Yeah.
<laughs> No i elegancko. <laughs> Nie wiem, czy ten, czy ten wóz przetrwa do tego napadu. <laughs> Misja wykonana. Arthur kradnie wóz z ropą, aby użyć go w planowanym przez Johna skoku na pociąg. Dobra. To teraz yy, tutaj mamy co? Nie. A tutaj? A, musimy... No dobra, dobra, widzowie, to wracamy do, do naszego obozu i gadamy z Johnem, czy on przygotował swoje te... Swoje, no... amunicję i ten, i dynamit i tak dalej. I ciekawy jestem, czy mój koń tutaj przybędzie, czy nie.
Never comes when I need it.
<laughs> Mój koń został tam przy tym wozie, znaczy przy tym chłopie. Dobra, podpalę ten wóz, co wy na to? <laughs> Widzowie, spokojnie, nie, ja nic nie robię.
Calm down, will you?
Ja chciałem sprawdzić tego ogiera. Ty gnoju, do mnie strzelasz? I to by było na tyle na ty. Spokojnie, koniki, zabiorę jednego z was, znaczy ukradnę. Nie podnieś, schowamy dziada. <laughs> Ja chciałem tylko... Ja chciałem tylko ogiera sprawdzić.
Come on.
Chodź tu, ogierze.
Yep.
Uho, jep! Patrzcie się widzowie, jaki ogier. A, przez konia przeniknąłem. Dobra, widzimy się w obozie. Artur się chyba musi też umyć, ogarnąć, bo tak to nie, nie pojedziemy na akcję. Dobra, widzowie, jesteśmy już w naszym obozie. Obozie pracy. Na naszym nowym koniu przyjechałem, bo mój niestety zniknął. Nie wiem, czy on tu w ogóle wróci jeszcze. Dobra, budżet obozu, super. Nie, nie zagramy dzisiaj. Idę do, do Johna, będziemy robić napad. Będziemy się ogarniać? Nie, po, po akcji się ogarniemy. Witam panią.
Hello, Arthur.
No hello, hello. Przygotowałeś wszystko? Mamy wszystko?
John?
I'd get on.
Good. And you?
Got everything we need.
Good.
No to lecimy.
I think we need another man. Charles?
I'll go get him. Meet us at the wagon when you can.
Sure.
No wy se chyba jaje robicie.
Ain't that dumb.
Next time, let the wolves eat all your brains.
Rozumiecie to, widzowie? Musiałem jechać, zawieźć o wóz, potem z odwozu jechać tutaj i znowu muszę jechać tam, żeby rozpocząć misję.
Then you'll be a genius.
To jest po prostu... Yy, dobra, gdzie to było? Nie, nie, nie będziemy na razie z nią rozmawiać. Niech mi się pokaże misja.
How are things?
Niech mi się pokaże misja, albo idziemy za Johnem.
Did you call a goddamn drunkard?
Ty jesteś pijakiem. Aha.
I got no idea.
Co ty robisz? Patrzcie się, umył się. Może ja też się opłuką. Z zbierz. Dobra, znajdziesz tego John, znajdziesz tego Charles, Charlesa? Czy jak mu, czy jak się on tam nazywał?
For Christ's sake.
<laughs> Koń, mój koń jest da, za daleko, no super. Dzień dobry.
Arthur, I told Dutch, I feel I should tell you. I saw some of Colm's boys riding round.
Down here, what they want?
I have no idea.
They see you?
I don't think so.
Okay. Well, thanks for letting me know, Kieran.
A czy to nie jest ten więzień, co go... O, idę, idę, idę. <laughs> Jak woła na obiad. Obiad, kolacja? Idę, idę. Proszę pana. I czekam na tą misję. Dobra, widzowie. Zobaczmy, czy z wozu dalej cieknie. A, nawet podpięty już jest. Spokojnie, koniku. Zobaczmy, czy z wozu dalej... Nie, już nie podciekło. Do kogo ty strzelasz, kurde, cymbale? Do kogo ty strzelasz, kurde?
Well, at least it ain't your job.
Ah, shut up, Arthur.
Yeah, your job's starting the fights. It ain't winning them.
I can scrap, Arthur. I'm just no good at homework.
I can see.
Besides, what do you care, Englishman? You've got no time for me. I tried to find you work, but then you're off cutting jobs with other folks, and your boy Sean doesn't get a look in.
Guess I don't want to get shot, that's all.
Ah, you're a real fucking funny shit, ArthurMorgan, huh? Real fucking funny.
Calm down.
You better sleep with your eyes open.
Yeah, well, you're gonna sleep with your chest open if you ain't careful, boy.
<laughs> I love you, Arthur Morgan. I love you. Come on, take it.
A ja cię nie, nie, nie kocham cię.
Come on, take your best shot, please, eh?
Grow up.
And let me come on the raid with yous.
Raid?
Don't be playing coy with me, son. It's unbecoming. That bloody train you and him has set up. What you're doing out here, you're going to need guns, you're going to need men.
Oh, that. So Marston told you? It ain't a big show. I need calmness. If I take you, I might as well bring Micah along.
Uh, compare me to that oily turd again. You're a dead man.
<laughs> Fair enough.
Anyway, Arthur, what's your problem with me? In fact, don't tell me. I already know. You're threatened by me.
Threatened by you.
Yeah, my youth.
Zagrożony.
It intimidates you.
Does it?
It's a story as old as the hills. The changing of the guard, the fading of the light. You're toast, old man.
Okay. And what are you?
I'm the future, in all its glory.
Oh, well, good luck. Good luck and shut up. I want to get some rest before nightfall.
No, elegancko. W końcu się będzie coś działo.
Wake up, you lazy sap.
Jedzie pociąg?
Here, kid.
I'm coming, John, on the job.
I said you weren't coming.
Yeah, well, Arthur says I am, and it's his party, boy, so come on, let's go. <laughs> Me and the big cheeses, love it. Can't wait to slit some bastard's throat.
You sure about this?
No.
Ha ha.
Are we ready?
Yeah, train's due through tonight.
All right, then. It's on. Charles?
I'm ready.
No, to elegancko.
Gentlemen, let's go earn some money.
Jedziemy. Trzymajcie się. Trzymajcie się ramy.
Yep.
To się, wiecie, nie... Dobra. Widzowie, mam pytanie do tej gry. Nie, nie rozumiem tego.
All the horses untethered?
Think so.
Good. They should follow on behind us.
You find a good spot, Wolfman?
Nie rozumiem tej gry.
Follow the trail.
Dlaczego te e, punkty są tak od siebie oddalone? To jest dla mnie bez sensu. Jak się przygotowuje jakiś napad na ten pociąg, to dlaczego ten e, napad, e, znaczy ten, e, ten wóz z, tym, z tą ropą nie był bliżej tego miejsca zasadzki?
Time to spot the oil wagon.
Tylko znowu muszę zasuwać dwa...
See this hopping the train up soon enough.
A ten koń co tu robi?
Apparently, picks up a new team of guards at the state lot.
Ale piękne, piękne widoki.
Shouldn't be too much in the way of guns to deal with.
Ekipa.
You're going too fast.
No jadę, jadę.
This is what I mean. I disappear for a couple of weeks, And you cut me out of all the action.
They're left here, towards Rhodes.
No.
Just the action that requires a brain.
Ha ha ha.
Dobra, proszę, ja tu jadę, proszę się nie odzywać. Dobra, zobaczmy. Dobra, niedaleko już jest, widzowie.
You're getting scratched.
Dobra, widzowie, dojeżdżamy do punktu, ale nie wiem, co ten koń tutaj robi. To jest nasz koń, czy jak? A, konie za nami biegną. Dobra.
That could put you out of commission for the rest of the year.
Rozumiem. Dobra, gdzie jest to miejsce zasad- zasadzki?
It's incessant.
Juhu!
But I've still got some blood.
Tu będzie? No tak.
You old bastards are forgotten.
Dobra, nie ma problemu.
I blame you two.
Przy naszym obozie? Przecież tu nas, nasz obóz jest gdzieś tutaj obok zaraz.
You wanna...
Far too much trouble for what we got out of it.
Ale te koniki ładne, bialutkie takie.
The hunters to bring in Sean Maguire.
Here's good. Stop the wagon over the...
Dobra, nie ma problemu.
Remember, these are innocent folks. We handle this.
Gotowi? No to odepnijmy może koniki.
Yeah. Mister Marston, Mister Smith, Mister McGuire. Yeah! Get over there. When she slows, order.
And you?
I'm gonna make sure she slows.
I do or die with you. <laughs> I like it.
Get moving.
Dobra. Mamy to podpolić. Podpalaj pan to. Tylko, yy, czy on się na pewno... O tak, będzie akcja, widzowie. O tak. Takie... Uh, a! Fajnie to wygląda, widzowie. Podoba mi się. O, nawet dobre ma hamulce.
What's going on here? What's going on?
Nothing good.
Kurde, to światło to ja nic nie widzę. Wejdź do wagonu osób. Dobra.
Get up there. Finish up here and join us on board.
Dobra, nie ma problemu. Już to robię.
That train, bastard. All yours, Captain. We'll go on ahead.
Dobra, no to wchodzimy. No witam, witam.
You get shot.
Oh yeah.
Everything you got. Money, valuable.
Please, don't help me.
There you go. Let's make this quick.
Na co się przyglądasz, dziadku?
We ain't leaving till this bag's full.
Please, please, don't do it.
I ain't got nothing. Wanna have a Romeo?
Okradnij. Dawaj, jeszcze masz coś?
Don't do this.
Pobij pasażera. O, dobra.
These two, will you, Mister M?
What's the problem here?
Please, please don't hurt me.
Come on! In the bag, everything you got.
Getting robbed, mister.
Keep it coming, don't be shy.
Give me everything you got.
No i dzięki.
These two seem to think we're playing games.
Co za znaczek? Policja czy co? Pobi.
Gonna count to three? God damn it.
Dawaj wszystko, co masz.
That lady. And I'm losing my goddamn...
Dziękuję.
Let's just do what he says so this can be over. Ladies and gentlemen, this is a robbery.
You boys need me?
Let's make this quick.
No, you go ahead and look for the baggage car.
Ale mamy pieniędzy.
Tough guy, huh? You sure about that?
Why are you wasting our time, huh?
Will you show this son of a bitch we ain't playing around here?
Quick, come on!
No, grzeczny dziadek.
Money, valuables. We ain't leaving till this bag's full.
You won't get a damn cent from me.
Let me hand you over to my friend.
Oj, mamy tutaj mocnego gościa?
Be smart about it now! Son of a bitch.
Come on, cough it up, people. Don't be shy. Everything you got. Let's go.
Przecież to nie wszystko, co mają. No dalej. Ja sobie tylko idę.
I can handle this from here. You should check on Sean.
Nope.
Dobra.
Okay. None of you folks move a muscle.
What is it? You all right?
Found the baggage car.
For Christ's sake, you ain't even taking a look yet?
There's probably something in here, Arthur.
Nowa umiejętność, zabójstwo precyzyjne. O tak, uratowałem chłopa. Zabójstwo. A ty co tam?
Fuck's sake. For fuck's sake.
Kurde.
Sorry. Come on, get up, you little Irish shit. Get
No i dobra, chodźcie. Kto się wychyla dalej?
Here, boy.
Jeszcze ktoś?
Time I'll look and you provide
No, otwieram skrzyneczkę. Co ty robisz, Arturze? Arturze, przeszukaj.
twice the chance of hitting someone.
<laughs> Very funny.
Oh yeah. <laughs>
Some decent stuff.
No, chłopa do tego, do, od razu do skrzynki pakujemy.
I'm gonna have a right old lump on me head.
Zamknij, zamknij teraz.
Hole in it.
Wejdzie chłop? No, prawie weszedł. Elegancko. Chyba wszystko z nim okej. Dobra.
I'm doing me.
<laughs> Szafki w tym?
All right.
I know, that's what's worrying me. We'll take that.
Nie zamykaj, Arturze, ty dzbanie. <laughs> Zabieraj to.
How long does it take?
These folks are rich.
Bierzemy wszystko.
Come on, we should get out of here.
Dobra, spokojnie, spokojnie, chilluj. Bierzemy wszystko.
Good in here.
All right.
We should probably be going now.
A jeszcze coś tu mi pokazuje. Tu jest chyba jeszcze szafka.
Arthur, we've got a problem.
Jaki problem? Jeszcze nie skończyłem.
How many you say?
I just see a pair of them.
All right, in that case, we're fighting. Marston, Smith, get ready.
You men come out the train now, do you hear? We said you men come out now!
There's only two of you, you fools. We got a whole lot less to lose. Why don't the two of you ride away? That way neither of you get killed. Goddamn liberties.
Eh, there's a few more of them turning up.
Me and my big mouth. Okay, let's...
Spadamy.
Last chance. There they are.
Look out on the left. Here comes our friends.
Dead. Dead.
Through the trees, you see them?
Dead. No i to tyle. O, jeszcze jedni? Nie dostał. Reloading.
Get rid of them, quick, so we can make a run for it. Look out behind us!
Uuu, dostał. O, tak. Za nami. Nie dostał. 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 Akcja z policją? Uwielbiam to. No temu czapkę zdjąłem.
Come on, boys, let's get the hell out of here.
Dobra, uciekajmy stąd. Nie no, nie będę nikogo zabijał. Chilluj. O kurde, nasz konik. Dobra, dobra, chilluj, chilluj.
Right, let's lose them. Yeah.
Dobra. Tylko czekaj, nie do naszego obozu. Dobra, jakoś przed nami. Jedziemy przed nas. Nie ma problemu. Nie znajdą nas. Żywy lub martwy. Nie złapiecie nas. Ale akcja. A ile mam gwiazdek? <laughs> Sześć? Pięć, przepraszam, pięć. Panowie, ale w inną stronę zjedźcie. Nie tutaj, gdzie ja. Tyn, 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 tyn. Tyn, tyn. O, o, szlak. Tu jedźmy, panowie, tędy, tędy, tędy. Nie strzelajcie, dzbany!
Easy. It's okay.
Ja pierdzielę, co chłop. Zamiast uciekać, to on strzela. Dobra, się już kończy pomalutku. Poszukiwany już nie będę. Poczekajmy w krzaczkach. No i udany napad, nie widzowie? No, mi się też podobał.
How are you?
Co jest, kurwa? Nie, no wy se jaja robicie, panowie. Uciekajmy stąd. Galopem, galopem. Ja już byłem blisko ucieknięcia, no i co? Nie wyszło, widzowie. Panowie, no ale uciekamy stamtąd.
Cholerna policja. Znaczy stróże prawa. Służbiści. Tak to nazwał Artur. Dobra, elegancko. No teraz chyba nas nie złapią. Dobra, czekamy, przeczekamy to. Widzowie. No co jest? Widzowie, no to chyba chwilę potrwa. No i elegancko. Zgubiliśmy panowie ich. Tylko nie wiem, co się teraz stało. O, dobra. Naprawiło się.
Whoa! Ho, ho!
Wow, udało się.
Boys, real fun. We can see what they call you the professionals in the outfit. <laughs> At least we made some money.
Shut up.
Hey, what did I get? Gotta be a hundred dollars here. Very nice.
You weren't even invited.
What now?
We still need a real big take, enough for us to get out of here.
Was that a setup? Law turned up real fast.
I don't know. I don't think so, but I'm starting to get nervous.
Think they followed us from Blackwater?
Maybe. They found me already near Horseshoe, but I think this lot was just locals.
I hope so. I'm gonna head into Valentine, see if I can get something started there.
Good idea. Either way, we should all go it alone right now. You know the deal. Don't be followed.
Uh, of course not, boss.
No. Uuu, ulala. Swój przy... Aha, no tak. Widzieliście widzowie, jak zostałem oskamowany? To tak nie będziemy się bawić, widzowie.
Yep.
Jep. Udany napad, no bardzo udany. Jak to ja tylko tyle dostałem? Ja byłem organizatorem tego napadu i w ogóle. Czemu nie dostałem tak, tak malutko pieniążków? Pieniążków, pieniędzy, dolarów, dolar, do, fałdolców. Ale piękne widoki, widzowie. I tym pięknym widokiem się z wami żegnam, widzowie. Trzymajcie się, do zobaczenia, do następnego odcinka. Papatki, hejo!